Bum, cześć, siemanko, z tej strony Patryk, witam was w kolejnym odcinku z przeglądu TikToków. Mam nadzieję, że znajdziemy coś fajnego, a nie, że zaleje mnie cringe. Także bez dłuższego przedłużania zaczynamy. A, no jeszcze tylko ten, suba, Instagram, łapka i wio. Ogólnie giga szanuję takie ting-tongi, bo ja też próbowałem tak szacher-macherować, ale mi nie wyszło. Dobra, co my tu mamy? <laughs> No co wam mogę powiedzieć, jaki kraj, taki Dominik Toretto, nie? <laughs> O matko. <laughs> No to trochę przypał.
Panie, zjesz na kolację dzisiaj bułkę ze swoim ulubionym pasztetem?
Tak? Nie, dzisiaj zjem sam.
<laughs> Patrzcie to minę!
Panie.
Ale szczerze jestem ciekaw, kto by miał faktycznie takie, ażby poza TikTokiem, tak poza filmikiem tak powiedzieć, nie? Bo to jest mur beton, foch na dziesięć dwadzieścia lat. I kupowanie kwiatów do końca życia. Chłop nagrywał dzieciaka? W sensie jego, jego głos? <laughs> O matko, że, że mu się chciało bez kapy. <laughs> Ej, giga dobre. Jak będę miał kiedyś dzieciaka, będę musiał skopiować i zrobić coś takiego też. Dobra.
Madagaskar.
<laughs> Cofnij to!
Madagaskar.
No pa, pasuje jak ulał. <laughs> Co to jest? Powódź jakaś? To chata płynie? I ten uczuć, kiedy nawet twój dom macie dość i postanowił się wyprowadzić. Sadkę.
Fucking like you. What? I said I don't fucking like
Czekaj, ktoś mówi, że mnie nie lubi. <laughs>
you. You don't like me? No.
Ja mam... Ja mam tak samo, jak ktoś komentuje mój content, że jest gówniany, a sam nigdy nie nagrał nic. Mam identycznie.
Can like
<laughs> Identyko.
Karolina na dole, a
O, te, te rymowanki zawsze są jakieś posrane.
Tadek szuka sk- Karolina na dole, a Tadek szuka skrytki.
Jeszcze raz to puszczę.
Wyszedł mi potwór, kurwa,
<laughs> Hit internetu.
Oro, Mandarino,
O Boże, o Boże. <laughs> Chihuahy wszystkie, one mają takie trochę odklejenie, nie?
C D, Pennywise, Harley Quinn, Caramella, Banana, Putin, Oro,
<laughs> Daj tą końcówkę.
Caramella, Banana, Putin.
<laughs> I ten uczucie, kiedy twoja chihuahua uspokaja się tylko przy Putinie. <laughs> Dlaczego dziewczyny chcą mieć chłopaków, a ich nie mają? <laughs> Interesting. <laughs> True story. A potem płacze i zgrzytanie zębów, że nikt ich nie chce.
Nie można łączyć tego i tego, a ja połączę.
O nie. O no, no, no. Za mocne. <laughs> Bardzo za mocne. Co się zobaczyło, to się nie odzobaczy.
You want me then? But easy come and easy go, and it wouldn't. So anytime I bleed, you let me go.
<laughs> Nie no, a tak serio to... Ja bym poszedł z tym do lekarza, bo to tak trochę nie, niedobrze chyba, jak ci się kręgosłup tak wygina. A widzicie, to jest ta różnica między facetami a dziewczynami w social mediach, że facet musi robić jakieś tam maski, sraski, żeby miał polubienia. A tu wystarczy wygiąć kręgosłup, pokazać dupsko i, i dziewięćset dwadzieścia osiem tysięcy polubień. I gdzie tu sprawiedliwość?
Nie boisz się, tak?
<laughs> Takie filmiki są zawsze najlepsze. <laughs> Jak ktoś jest taki posrany na karuzeli. <laughs> Ale go pospawało. <laughs> Ej, ale lipa, myślałem, że będzie takie dachowanie piękne. Ale ty ma oczy. Taka Lara Croft trochę. No i fajne. Przynajmniej nie świeciła cycem. Ani dupą. <laughs> Ale chyba każdy zna taką osobę, która się tak śmieje, nie? <laughs> Że dosłownie możesz wycierać szybę i będzie ten sam odgłos.
Kochanie,
Tak.
odkurzacz coś kiepsko ssie.
Wkurwiające, nie?
No i przypał, widzowie. Dobra, z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że uda się z tych wszystkich TikToków pięćdziesiąt minut oglądania układać chociaż dziewięć dziesięć minut. Jeżeli wam się podobało, jeżeli chcecie więcej, zostawcie łapkę w górę, zasubujcie ten kanał koniecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. A, mam też TikToka, także też możecie tam wbijać. Gram tam na gitarce i inne takie, także no.
My bad habits lead the late night, standing alone. Conversation with a stranger I barely know. Swearing this will be the last, but it probably won't. I've got nothing left to lose or use. Or do my bad habits lead to wide eyes staring into space, and I know I lose.
Z mojej strony to wszystko i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemano, Rapeus i ja, cześć i miłego weekendu.
Bad habits lead to you.